No cześć, siemanko, to znowu ja, tak jak obiecałem wam, temat olei. Wracamy do tematu. Nie mam wszystkich banieczek, poszukałem, ale gdzieś wszystkich nie mam, zaginęły, że tak powiem, w akcji. Pewnie gdzieś są, ale no, że tak powiem, za dużo jest roboty, żeby to odnaleźć i wam pokazać, ale będę wam mówił, jakie były ich nazwy i tak dalej, tak? Co do parametrów sobie możecie sami sprawdzić w kartach charakterystyki. Ja na to zwracałem uwagę, dobierając oleje. Stosowałem sporo olei, wiem, że to dziwnie wygląda w stosunku do mojego przebiegu, ale po prostu, no, że tak powiem, ja zwracam uwagę, tak, na pracę skrzyni, na to, jak motocykl zachowuje się po rozgrzaniu w wysokich temperaturach, jak pracuje silnik, jak pracuje skrzynia, bo miałem porównanie z 50 GB Street Yamasaki, coś takiego chyba to było. No i że tak powiem, wiem, że są różnice bardzo duże, jeżeli chodzi o zastosowanie jakiegoś innego oleju, tak? No dobra, nie będę wam przedłużać, postaram się to jak najszybciej. Ja nic nie polecam. Ja wam powiem swoją opinię, to jakie są moje odczucia, a po prostu zwracam na to uwagę, tak, co widzę, jak pracuje skrzynia, co czuję, co słyszę. No, że tak powiem, normalne takie podstawowe, że tak powiem, no może nie parametry, tak, bo to źle brzmi, nie parametry, tylko odczucia po prostu, tak, moje. No i dobra, co, zacznijmy tak. Mobil półsyntetyk 10W40, nie mam bańki, około 25 zł za litr oleju tego. Nie zauważyłem żadnych nieprawidłowości w tym oleju. To mniej więcej koszt bańki litrowej, aha, 25 zł mówiłem, dobra. I tak, powiem, stosunkowo dobrze pracował w niskich, i znaczy w sensie przed rozgrzaniem silnika na zimnym, czy po rozgrzaniu sprzęgło, wszystko ok, żadnych jakichś niepokojących dźwięków od strony skrzyni. Jak w praktyce, nie wiem, nigdy nie rozbierałem silnika, mam nadzieję, że nie będę musiał tego robić jak najdłużej po żadnym oleju i tak dalej i stosunkowo uzyskam jakiś w miarę wysoki przebieg, tak? Także Mobil 10W40 było ok. Tak jak mówię, nic nikomu nie polecam, żeby ktoś nie miał potem pretensji. Dobra, teraz tak, przejdziemy tak, kolejny. Zawsze wlewałem litr oleju po dokładnym spuszczeniu, tak, ze skrzyni, z silnika w zasadzie, no bo wiadomo, tutaj silnik pracuje, silnik i skrzynia pracuje na tym samym oleju. Dobra, następny olej to był pełny syntetyk, bodajże na bazie estrów, jeśli dobrze pamiętam. Był to olej Fuchsa Titan Pro 10W40. Był to pełny syntetyk. Tak jak Fuchs Silkolene Pro 10W40, dokładnie, też nie mam bańki. Wszystko było fajnie, pracował. To, co zauważyłem, moje odczucia, po mocnym rozgrzaniu silnika dość głośno pracowała skrzynia, tak, przy zmianie biegów. I nie chodzi tutaj o międzygazy i tak dalej, tylko po prostu tak jakby robił się zbyt wodnisty w wysokich temperaturach, albo zbyt, niby lepkość miał wysoką, nie pamiętam dokładnie jaką, ale taką przyzwoitą w 100 stopniach, czyli w rozgrzanym silniku. No ale mimo wszystko akurat do tego może motoru czy silnika, tak, no powiedzmy nie podchodził, no nie, moje odczucie było, ja go spuściłem, to był dość drogi olej, coś koło 40 zł, chyba lepiej nawet, za litr, coś takiego. Ja go spuściłem, nie wiem, po 200 może kilometrach, nie chcę skłamać. No mi akurat nie podszedł, może wy macie inne odczucia i tak dalej, na inne rzeczy, a może w ogóle nie zwracacie uwagi, tak, na to jak wszystko pracuje, no nie wiem. Dobra, następny olej, Jmc Maxx. Ten olej mam tutaj banieczkę, już wam pokazuję. To jest to. Kupiony na Gmoco zresztą, tutaj żadna Ameryka. Jest naklejka, ja tu numer produktu 237465, z tym, że ten 10W50, tak? Tamten Mobil 10W40 to był półsyntetyk 10W40 Mobil. Fuchs Silkolene Pro 4 też był 10W40, to już jest 1050. 30 coś złotych, nie pamiętam, plus wysyłka. Nic się nie działo specjalnie. Normalnie na nim przejeździłem. Żadnych, że tak powiem, nieprawidłowości ja nie zauważyłem. Mógłby być trochę tańszy według mnie. Nie znam tej firmy, ale że tak powiem, chodziło, nic się nie działo. O, tak wam to mogę powiedzieć, tak? Sprzęgło, wszystko w miarę pracowało, ok. Nic niepokojącego nie zauważyłem, jeżeli chodzi o ten olej JMC. Dobra, następny olej. Mobil 10W50. Tutaj nie patrzcie, bo tam popisałem markerem, bo to chodzi, jaki olej był spuszczony, tak? I zlany w tą bańkę. Mobil 10, przepraszam, 15W50 do czterosuwa. Jest to pełny syntetyk, to jest to olej dość, dość drogi. Ja zapłaciłem coś koło 50 zł. No można pewnie znaleźć taniej, może więcej, może znaczy w sensie drożej. I tak, bardzo fajnie, że tak powiem, na nim pracowała skrzynia, bardzo miękko, bardzo cicho, no naprawdę. Naprawdę bardzo porządnie pracowała. Miałem wrażenie, że potrafi przykleić sprzęgło, nie? Zwłaszcza na zimnym silniku, ale też i czasem na rozgrzanym, tak? Ogólnie bardzo wysoka lepkość, coś koło 20 chyba było w 100 stopniach. To mówię, wszystko musicie zobaczyć w kartach charakterystyki. Jeżeli chodzi o samą pracę silnika, przepraszam, skrzyni, no to bardzo ok. Co do silnika, no to nie wiem, tak, no bo nie rozbierałem, to wszystko kwestia zużycia i tak dalej, jazdy. No myślę, że to dobry olej, ale moje takie odczucie, że tak powiem, jak to się mówi, jakby motocykl w cudzysłowie, tak, pracował na taksówce, czyli cały czas by był jeżdżony, tak, rozgrzany i tak dalej. No nie wiem, no ludzie jeżdżą pewnie, tak, no używają, no ale myślę, że do bardziej wysilonych silników zdecydowanie, tak. No ale to mówię, to są moje opinie, tak, ja no jestem, że tak powiem, amatorem.
Olej dość drogi i to chyba jedyny minus tego oleju, który ja zauważyłem. No i z tym sprzęgłem czasem lubiał podkleić, tak? Pojeździłem, ale praca skrzyni bardzo ok. Dobra, jeżeli chodzi o mobila, no to chyba mamy temat załatwiony. Tak pokrótce Wam wszystko mówię. No dobra, co tam? Przejdźmy dalej. Liqui Moly. Ten olej też lałem. Jest to olej samochodowy. W bańce litrowej kosztuje około 40 zł. No dość dużo, tak, jak za litr oleju, i zwłaszcza, że jest to olej samochodowy. Jest to olej z dwusiarczkiem molibdenu. Niby mówił, że nie powinno się stosować ze względu na mokre sprzęgło, tak, w naszych motocyklach. No ja akurat zalałem, no i mam, że tak powiem, znam człowieka, który zrobił na tym oleju Rometem Z 125, 70 tysięcy przebiegu, tak, właśnie na tym oleju. Bardzo fajnie na tym pracuje skrzynia. Nic z silnikiem się nie działo. Jeżeli chodzi o pracę silnika, tak, w wyższych temperaturach, no kwestia, ja też staram się robić jakieś przerwy i tak dalej, no kwestia może jakichś dłuższych jazd tras, nie wiem, po 100 km bez przerwy i tak dalej. Ja zazwyczaj robię tam, nie wiem, 40 km, 50, zależy, sam tak prostuję się, żeby sam odpocząć się chwilę, motocykl przestygnie tam 10-15 minut na tej zasadzie, ale jeżeli chodzi o pracę skrzyni, bardzo, bardzo ok. Co Wam jeszcze mogę powiedzieć w tym oleju? W 5-litrowych bańkach bardziej się opłaca. Powiem Wam, że tak, nasze bańki są 4-litrowe tutaj u nas w Polsce, zagraniczne 5-litrowe i niestety jest różnica w jakości tego oleju, nawet w jego samym kolorze, tak? No niestety, no tak to wygląda w praktyce. I dobra, obecnie jestem na oleju Valvoline 10W50, na tym przejechany mam 400 z hakiem kilometrów, tak, stosunkowo niedawno go zmieniłem, z tym, że teraz miałem, że tak powiem, 2-3 dni czasu pojeździć, to zrobiłem, tak jak mówię, 400 parę kilometrów. Na razie ok, nie wiem, jak w wysokich temperaturach się zachowuje, niby jest 10W50, tak, czyli w wyższych temperaturach teoretycznie lepiej chroni, tak, nasz silnik. Żadnych na razie, że tak powiem, nie zauważyłem, ale jest to w trakcie testów. No kwestia mocno wysokich temperaturach, nie tylko samego silnika, ale też muszą być temperatury zewnętrzne, tak, no bo wiadomo, no, te silniki są chłodzone pędem powietrza, tak. I no chciałbym, no nie mam, że tak powiem, możliwości w mocno rozgrzanym silniku i wysokich temperaturach zewnętrznych sprawdzenia go na chwilę obecną, ale że tak powiem, no do 20 stopni, mówię, takie zewnętrzne, takie teraz jeździłem, nic tu się nie działo, ale mówię, no to wszystko kwestia może przebiegu. Zobaczcie, jak ten olej spuszczę, bo zwracam uwagę też, czy są opiłki na kolor oleju przy spuszczeniu, jaki ma przede wszystkim, czy jest ciemny, czy jasny, czy dobrze płucze, czy nie, czy obmywa silnik i tak dalej. Zwracam też uwagę na opiłki. I co jeszcze Wam powiem? No co, korek mam do oleju z tym magnesem, tak żeby coś tam łapał, jakieś drobnice, gdyby coś się działo, od razu mam sygnał.
I co jeszcze? Korek mam wymieniony jest włożony korek samochodowy z gwintem dobranym, takim jak trzeba być, od Chryslera, od BMW. Gdzieś tam było chyba w moich filmach albo na forum udostępniałem chłopakom. Tak, na forum chyba. Także myślę, to znajdziecie. I co jeszcze? No i nie wiem, chyba wszystko, tak? Nie wiem, czy to wszystkie oleje, które miałem zalane. Nie chcę was oszukać, wam skłamać. Który polecam, nie polecam żadnego, znaczy o to chodzi, że nie chcę wam nic sugerować, o na tej zasadzie, tak? Przede wszystkim patrzcie na to, jak pracuje wam skrzynia, jak wchodzą wam biegi, jakie dźwięki wydaje wam silnik, skrzynia biegów, jak pracuje w rozgrzanych, silnik rozgrzany, w wysokich temperaturach, czy wam słabnie na mocy, tak? To znakiem, że gdzieś jednak to wszystko puchnie, może nie jest takie smarowanie jak trzeba, jak spuszczacie olej, czy coś się dzieje, czy jest mocno, czy mniej zanieczyszczony, czy są jakieś opyłki, czy się pojawiają. No musicie to wszystko wybadać, jak pracuje wam sprzęgło, to jest bardzo ważne. Nie mówiłem jeszcze w tym 10W40 Valvoline'a, bardzo fajnie pracuje sprzęgło, tak? No to mi się dało zauważyć od razu. Że tak powiem, nic się nie działo, ale no nie wytłumaczę wam tego, tak? To jest wszystko kwestia jazdy, ustawienia sprzęgła, no to wszystko musicie mieć zgrane, no cały moto, tak? Naciąg łańcucha i tak dalej. Zbyt luźny, będzie podszarpywał, no to wszystko, że tak powiem, wszystko dojdziecie z praktyki. Ja wam mówię, obiecałem takie, że nagram jakiś filmik, no i jest, tak? No dobra, jak to się mówi, pany i panewki. Nie będę przedłużać, bo to i tak już sporo czasu, sporo filmu nagrane. W razie pytań piszcie.